Witam się z Wami, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj mija dokładnie osiemnasty dzień, odkąd przeszłam operację bariatryczną zmniejszania żołądka. Dzisiejszy filmik pokażę Wam, co takiego jem w ciągu dnia, jak wygląda taki mój przykładowy dzień. Wciąż jestem na zwolnieniu lekarskim, odpoczywam sobie w domu, regeneruję siły, ponieważ czasami zdarzają się jeszcze takie słabsze dni, ale dzisiaj właśnie pokażę Wam swoją dietę. Zaczynam oczywiście od śniadania, jest godzina około dziesiątej, będę właśnie spożywać swoje śniadanie. Nie będzie to nic skomplikowanego, nie będą to też jakieś ogromne porcje. Zobaczycie wszystko, jak to będzie wyglądało. Na śniadanie zjem sobie jajko, takie na wpół miękko i plasterek wędliny z indyka. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda i następnie moje kolejne dania. Więc zapraszam do oglądania.
Mamy godzinę około dziesiątą trzydzieści i swój dzień zaczynam od śniadania. Na śniadanie mamy jajko takie na miękko wraz z jednym plasterkiem wędliny drobiowej. Akurat tutaj mamy z indyka. I tak właśnie zaczynam swój dzień takim śniadaniem. Życzcie mi smacznego!
Ja już jestem po śniadanku, tak wygląda resztka z tego, co już zostało. Nie zmieściłam po prostu. Naprawdę po tak długim czasie niejedzenia stałych pokarmów, picia tylko rosołków i kisielków. Naprawdę było wyborne, zwłaszcza to żółteczko, pyszne.
A po śniadaniu zaczynam swoją suplementację. Na razie jest to suplementacja taka w kroplach i jest to witaminka D. Ja przyjmuję akurat dwa tysiące jednostek, czyli cztery kropelki. Zalecam wszystkim już w pierwszych dniach po operacji, żeby zacząć stosować właśnie suplementację.
Minęło już jakieś pół godziny od mojego ostatniego posiłku i mam ochotę napić się herbaty. Jest to herbatka, zwykła czarna herbata z liśćmi mięty. Podobno mięta łagodzi uczucie zgagi. Ja takiej nie mam, ale już na zaś sobie piję. Poza tym taka herbatka ma naprawdę ogromne walory smakowe, więc jak najbardziej polecam sobie dorzucać listki mięty do herbaty. Przyprawiłam ją odrobinką miodu dosłownie, ponieważ dodałam cytryny też dosyć dużo. Taką herbatkę będę sobie popijać praktycznie do następnego posiłku. Pół godziny przed myślę, że skończę, żeby na spokojnie móc sobie zjeść kolejny posiłek. No i właśnie nadeszła pora na mój codzienny zastrzyk przeciwzakrzepowy. Mamy tutaj zastrzyki, których używam, mamy tutaj płyn oraz płatki kosmetyczne do przemycia miejsca ukłucia. Tak wyglądają te zastrzyki, są w wygodnych strzykawkach.
Nie wiem, czy każda osoba, która wybiera się na operację zmniejszenia żołądka, ma świadomość tego, że będzie musiała takie zastrzyki wykonywać sobie przez najbliższe trzydzieści dni po operacji. Nie jest to nic skomplikowanego, ponieważ tak jak pokazywałam Wam, jest to zwykła strzykawka z płynem, z roztworem do wstrzykiwania, więc nie jest absolutnie to nic skomplikowanego. Procedura mianowicie wygląda w ten sposób, że łapiemy sobie za fałd skórny na brzuchu, unosimy go leciutko do góry i robimy zastrzyk. Tak wcześniej trzeba oczywiście dezynfekować to miejsce, o tym trzeba pamiętać. I uważam, że nie jest to nic skomplikowanego. Mi jedynie pierwszy zastrzyk sprawił jedynie jakieś małe problemy, nie było to dość przyjemne, ale już następne jak najbardziej poradziłam sobie bez żadnych problemów. Także życzę Wam powodzenia w robieniu zastrzyków. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie Wam tak gładko jak i mi.
Jest już godzina dwunasta trzydzieści, więc czas na moje drugie śniadanie. I moim drugim śniadaniem będzie serek skyr. Nałożyłam sobie tutaj na miseczkę parę łyżeczek, więc myślę, że zmieści się to, chociaż no, no różnie to może być. Zobaczymy. Ja nie ważę jeszcze swoich posiłków. Spróbuję to na czuję. Jak już czuję, że po prostu nie daję rady, nie wchodzi mi, to rezygnuję z tego. I widzę, że nie są to ogromne porcje, więc moje ciało wysyła mi znaki i na razie z tego korzystam. Myślę, że w późniejszym czasie będę ważyła swoje, mm, swoje potrawy, ale na dzień dzisiejszy mój organizm sam daje mi znać, kiedy ma już dość. Więc tak, moje drugie śniadanie. Do zobaczenia za chwilę.
Mamy dzisiaj przepiękny, słoneczny dzień. Jest może troszeczkę wietrznie, ale oczywiście nie przeszkadza mi to w tym, aby troszeczkę się poruszać. Jak widzicie, za mną jest dość spory ogród. Ja mm, niestety nie mogę wychodzić w miejsca publiczne ze względu na moją jeszcze dwutygodniową kwarantannę, już w sumie końcóweczkę po powrocie z Polski. Jak wiecie, Anglia miała nałożoną kwarantannę na Polskę, więc y, cierpliwie czekam do końca, a tymczasem y, zabieram się za porządki w moim ogrodzie. Jest jesień, y, spadają liście z drzew, jest troszeczkę bałaganu, więc y, korzystam z tego i zabieram się do pracy, a Was zabieram ze sobą. Zobaczcie, jak to wygląda u mnie.
Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Dripping lights paint the skies, only you can make me. I, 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 you, I, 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 so alive.
Jak wiecie, picie wody jest bardzo ważne po operacjach bariatrycznych, dlatego zawsze miejcie ze sobą butelkę z wodą i popijajcie sobie choćby po małych łyczkach, żeby nawadniać się dosyć często. Pamiętajcie, aby w ciągu dnia wypić no przynajmniej taką butelkę wody. Wiem, że jest to <laughs> mało wykonalne, ale starajcie się naprawdę, jest to bardzo ważne.
I tak oto będzie wyglądał mój kolejny posiłek. Mamy tutaj rosołek z piersią z kurczaka oraz marcheweczkę. To wszystko będę blendować, dodam troszeczkę pieprzu i taką miksowaną zupkę będę jadła na swój kolejny posiłek. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko będzie wyglądało już na talerzu zblendowane. Można do tego dodać też świeżą zieloną pietruszkę. Będzie miało też fajny smak. Ja akurat nie mam, więc zostaje mi taka wersja sauté bez pietruszki.
Tak wygląda już moja zupa zmiksowana. Tak jak mówiłam, jest tutaj kurczak, marchewka i rosołek. Doprawiłam sobie i tak będę zajadać.
No i tak, kochani, mamy już godzinę osiemnastą. Właśnie przyszła pora na to, abym przygotowała sobie kolejny swój posiłek, którym będzie, jak już możecie się pewnie domyślać po składnikach, które widzicie, ryż zapiekany z jabłkiem. Mamy tutaj jabłuszka dwa, mamy tutaj paczkę ryżu, który oczywiście nie będzie gotowany w ten sposób, tylko będzie gotowany luzem razem z mlekiem. I mamy tutaj laskę cynamonu, którą wrzucę do, również do mojego ryżu, żeby był fajny aromacik. Na pewno też dodam taki już starty cynamon do jabłuszek. Pokażę Wam zaraz, jak to wszystko będzie gotowe.
Cześć kochani, witam się z Wami ponownie. Jest godzina, zaraz Wam powiem, po dwudziestej, dokładnie dwudziesta dwadzieścia i przyszła pora właśnie na mój ostatni już posiłek dzisiejszego dnia, którym będzie taki shake białkowy. Z racji tego, że my po operacji powinniśmy się wspomagać jakoś i spożywać tego białka dużo w, w naszej diecie, więc ja wspomagam się właśnie takim shake'iem proteinowym. Zaraz Wam pokażę, jakiego dokładnie używam, ile tego daję, jak to u mnie wygląda. I tak kochani, jak tutaj możecie zauważyć, mam swoje dwa białeczka, których używam już od jakiegoś czasu naprzemiennie. Są z firmy MyProtein, ale to jest akurat przypadkowe, takie akurat sobie zakupiłam. Obydwa są czekoladowe, jednak widzicie, jest takie dietetyczne niby, ale z tego co ja sobie tutaj przestudiowałam ze składu z tyłu, to wcale nie jest ono takie dietetyczne i uważam, że ma więcej cukru, kalorii i tłuszczu niż to zwykłe. E, dlatego poza tym, jeżeli chodzi o walory smakowe, to też to jest natural chocolate i to czekoladowe jest o wiele lepsze niż to. Takie bardziej naturalne mi się wydaje, bardziej smakuje jak czekolada i nie piję ich codziennie, e, raczej kiedy mam ochotę na coś słodkiego lub wiem, że w danym dniu za mało białka spożyłam, to szykuję sobie taki e, właśnie shake proteinowy. I teraz jak ja przygotowuję takiego swojego szejka? Mam tutaj już e, niecałą szklankę mleka. No tak sobie nalewam tyle, żeby wypić to po prostu, żeby dać radę. E, wlewam sobie do mojego shakera, e, który dostałam od mojej przyjaciółki w prezencie kiedyś. Bardzo pozdrawiam serdecznie, Iwona. E, no i nasypuję tutaj swojego białeczka. E, nasypuję go tak z połowę miarki. Tak jak możecie zobaczyć, z połowę miareczki wsypuję sobie. Nakładam sitko, dekielek. Dobrze zakręcić trzeba, ponieważ będziemy teraz nim trzepać, <laughs> więc żeby nic tam się tutaj nie wylało. I takiego szejka sobie będę popijać na spokojnie z ciepłym mleczkiem na dobranoc. I to już byłoby na tyle z dzisiejszego dnia. Tak właśnie wygląda mój jadłospis. Przykładowy oczywiście. Staram się troszeczkę modyfikować swoje posiłki. Czasami zupę, jeżeli chodzi o zupy, to dodaję sobie coś innego, czasami brokuła, czasami sobie dodaję dynię, żeby troszeczkę urozmaicić to, te dania. Chciałabym też zaznaczyć, że to jest tylko przykładowa dieta. Nie jestem żadnym lekarzem, ani też żadnym dietetykiem, żeby mówić Wam, co powinniście jeść po operacji. To, co pokazałam, jest i wyłącznie tylko tym, czym ja się żywię. Nie każdy musi żywić się tym samym. Nie u każdego dieta postępuje tak jak u mnie. Czasami osoby po operacji dwa tygodnie dalej są na czystych płynach. Czasami zaczynają już jeść, więc to jest tylko delikatna sugestia, inspiracja dla Was. Niekoniecznie tak Wasza dieta po operacji musi wyglądać.
Jednakże dzisiejszy dzień uważam za zakończony. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że zostawicie dla mnie kciuka do góry, aby dalej inspirować mnie i motywować do dalszego nagrywania dla Was filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Pa!